Elo, kolarskie wariaty! Dzisiaj przyjrzymy się oto przezajebiaszczym pedałom Looka model Keo Blade Carbon. E, Carbon z tego względu, że oczywiście tutaj mamy płytkę wykonaną z włókna węglowego, jak również, o ile dobrze pamiętam, jest tu ten mm, cały pedał jest wykonany z plastiku, ale za to wzmocniony włóknem węglowym. Także po pierwsze jest fajny, leciutki. Z drugiej strony, jak ktoś się obawia, że tu plastik będzie się pękał i będzie się nie nadawał do dłuższych wojaży, no po prostu pod wpływem tam zmęczenia materiału to wszystko popęka, no to w sumie dość długo niektórzy ludzie jeżdżą właśnie na tych pedałach i jakoś się nie zdarza, żeby pękało, a z drugiej strony wielu prosów jeździ w, na, w pedałach właśnie tych Looka Keo i generują dość poważne ilości watów i jakoś się nie zdarzyło, żeby im coś tam popękało. Oczywiście pewnie oni mają od cholery tych pedałów do dyspozycji, ale jeśli chodzi o trwałość, no to tu jest jakoś w porządku. Ale no właśnie problem mam z tymi pedałami, bo z drugiej strony, z jednej strony są mega fajne, z drugiej strony no jest kilka rzeczy, które tak nie za bardzo mi pasują w nich. I omówimy sobie je pokrótce. Pierwsza sprawa to właśnie ten system sprężyny. Bo o ile normalnie mamy w pedałach sprężynkę, którą możemy sobie wyregulować, no i fajnie sobie wpiąć się w pedał, wypiąć się w pedał, żeby było wszystko ładnie cacy, no to tutaj wymyślili taką oto płytkę. W tańszych modelach jest wykonana z włókna szklanego, w droższych z włókna węglowego. I różnica między włóknem węglowym a tak, włóknem szklanym, no to jest dwukrotność ceny. Tam chyba włókno szklane to osiemdziesiąt, natomiast tutaj to już jest sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych około. Zależy gdzie kupujecie. Tylko problem jest z tym, że tutaj mamy na przykład siłę wypięcia dwanaście niutonometrów. I jeśli chcemy na przykład sobie wymienić, no to mamy lekki problem, no bo jedyne co nam zostaje, no to wymieniać płytki. dwanaście niutonometrów w przypadku włókna węglowego to jest maks i nie można mieć mniej, a jak ktoś chce mieć lżejsze wypinanie, no to niestety musi zaakceptować to, że kupi sobie z włókna szklanego, które będą trochę cięższe, ale też bez przesady. Właśnie to jest głupie rozwiązanie, choć w przypadku Looka, o ile dobrze pamiętam, przy zakupie pedałów mamy, dostajemy dwie płytki, także to jest, to trzeba policzyć na plus, ale z drugiej strony nie ma możliwości, żeby to sobie ładnie, płynnie wyregulować. Mamy dwanaście, tam czternaście czy szesnaście i chyba jest yy, dalej osiemnaście, czy nie pamiętam dokładnie. Na stronie yy, na pewno to jest i wrzucę tutaj przy okazji filmiku, żeby Wam pokazać. Już wiemy, że mamy pierwszy zgrzyt w przypadku tych pedałów. Kolejny zgrzyt to konstrukcja tego oto mocowania, bo to jest zwykły plastik. Tak się właśnie zastanawiam, dlaczego oni wymyślili, że pedale, pedałach za pięćset złotych, o ile dobrze pamiętam, czterysta pięćdziesiąt, coś koło tego, dajemy tutaj element plastikowy, który jest przykręcany do korpusu pedała. No przecież to tak na chłopski rozum to może się połamać, co nie? No ale o tym za chwilę. Przejdźmy teraz do tego nieszczęsnego mm, elementu. Bo jak widzicie, mamy tu takie wcięcia. I teoretycznie do tych wcięć powinien być jakiś klucz. Problem jest taki, że ja nie za bardzo znalazłem klucz pasujący właśnie do tych pedałów. Owszem, są klucze do pedałów Looka, tylko że jak tak sobie policzyłem, no to one tak nie za bardzo pasują. Ale na szczęście jest na to metoda. W przypadku tych pedałów potrzeba dwie takie kawałki dętki, żeby sobie tutaj nie uszkadzać tego wszystkiego. Trzymamy sobie tak i potrzebne jest narzędzie takie oto żabka. Czy to jest klucz szwedzki? Nie pamiętam, jak to się profesjonalnie nazywa. Taką żabkę, żeby sobie to chwycić. Nawet nie trzeba to zaciskać. No i odkręcamy. Tu jest akurat lewy pedał, więc odkręcamy. Tylko że to mi się teraz ślizga na tym. Chwilka, chwilka. Na szczęście jest magia YouTube'a, która sprawi, że wszystko wyjdzie idealnie. No i mamy odkręcone. I dzięki temu możemy sobie normalnie odkręcić. I cóż to mamy w środku? W środku mamy oś. No, bym się zaskoczył, jakby było coś innego. Mamy oś. I tutaj mamy łożysko. Kolejny zgrzyt. Eee, jak to wyciągnąć? Bo tutaj mamy jeszcze dodatkowo pierścień, który trzyma eee, ten to łożysko. W związku z tym, no, dość trzeba się namęczyć, żeby to wszystko wyciągnąć. Teoretycznie wychodzi na to, że wystarczyłoby to wybić, ale właśnie mamy to ten element plastikowy, który wkręcamy do korpusu pedała, więc to też odpada. Ja jeszcze wymyśliłem, żeby ten pierścień po prostu wsadzić w imadło i wyciągnąć, chociaż nie wiem, czy to by coś dało. Więc mamy jedno łożysko dość malutkie, dość średnio zabezpieczone, bo jak widzicie tutaj ten element sobie tak lata luzem i tutaj nie ma żadnej uszczelki między osią a tym elementem. W związku z tym cały ten brud dostaje się bezpośrednio w łożysko. Oczywiście jest tu, jest tu pewnie jakaś zabezpieczenie, jakaś gumka, która zapobiega temu, ale no każda gumka w końcu się poddaje. I jeszcze mamy, powinniśmy mieć drugie łożysko, a tu nie widzimy drugiego łożyska. Więc gdzie ono jest? Jest w korpusie. I żeby wam to pokazać, będę musiał ściągnąć ten jeszcze element, ale jego się akurat bardzo łatwo wyciąga. W tym celu potrzebujemy coś długiego. Ja mam na przykład urwaną szprychę. Ewentualnie też można skorzystać z imbusa. I dzięki magii YouTube'a na pewno mi się to uda wyciągnąć. I mi się udało wyciągnąć. I w środku widzicie mamy, wygląda to na tuleję, ale nie jest to tuleja. Muszę sobie włączyć w tym momencie lampkę, żeby wam pokazać, cóż to mamy. Mam nadzieję, że to widać. Tutaj w środku mamy łożysko na wałeczkach. I jest totalnie nieosłonione. I, ciąg- I znowu mam z tym problem, ponieważ jak to w przypadku zużycia się, no bo nie oszukujmy się, to wszystko się w końcu zużywa. Jak to zrobić, żeby to wymienić? Czy to jest po prostu wybijane, czy to jest wprasowywane? Nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie chcę nawet próbować. I jak sobie tutaj wsadzę z drugiej strony, to czuję, że już te wałeczki dość ciężko się obracają. W związku z tym, no, nie dość, że się ciężko obracają, to jeszcze czuć, że już tak chroboczą. Teraz wkręcę to. No, chroboczą niestety. W związku z tym, no, są dość mocno zużyte.
Eee, no i w związku z tym, no średnio, co nie? No i teraz jeszcze pewnie się zastanawiacie, gdzie jest drugi pedał. W końcu powinien pokazywać dwa pedały. Oto tutaj jest ten pedał i tutaj nie ma tego elementu plastikowego. Dlaczego? To jest druga oś. I jak widzicie, nie ma tu tego elementu plastikowego. Jest on tutaj. Rozwalony. Szkoda, bo myślałem, że sobie będę skorzystam z tych pedałów. Trochę z-, się z nimi pomęczę i będą się nadawały idealnie do jazdy. I będą chyba się nadawały jedynie do wyrzucenia. Można by pomyśleć, że a, to wystarczy kupić sobie część zamienną i będzie po problemie. Jednakże zdziwiłem się, ponieważ części zamiennych do tych pedałów po prostu nie ma. Szukałem po internecie, w częściach, w sklepach, e, internetowych polskich, na Allegro i gdzie indziej i nie zgadniecie, nie ma. Nie ma do zakupu osi, nie ma do zakupu, e, łożyska, nie ma nic. Nic nie można kupić. Jeszcze się właśnie zastanawiałem, czy przypadkiem jak napiszę do Looka, czy nie podeślą nam mi coś takiego, albo nie wiem, zaoferują możliwość kupna takiego elementu. A muszę to sprawdzić swoją drogą, czy jak Look podchodzi do klientów swoich, do użytkowników pedałów swojej produkcji. No i przejdźmy do konkluzji, ponieważ no to się już trochę dłuży, a to tylko przecież same pedały. Założenia są bardzo fajne. W praktyce mają wady, które dość mocno ograniczają nasze pole manewru, choćby jeśli chodzi o zakres regulacji, bo tu mamy skokowo i musimy płacić za to za każdym razem. Po drugie, opcja serwisowania. No oczywiście, można tu odkręcać, czyścić i smarować, ale prędzej czy później łożyska się zużywają, więc trzeba by było je wymienić. I tu jest ząg, ponieważ nie ma. A to jest dość w sumie ciekawe, ponieważ Look ma przecież w swojej ofercie te pedały z osią tytanową i z łożyskami ceramicznymi, więc teoretycznie powinna być opcja taka, żeby można było zwykłe pedały Look keo Blade Carbon zupgrade'ować do tych najlepszych parametrów, ale się nie da, bo nie. Więc pozostaje nam jedynie kupować pedały Shimano. A nie, no przecież są inni przecież producenci, a Shimano, chociaż z drugiej strony mają świetne pedały, ale przecież mamy też opcję od Time'a, od Speedplaya, Jeśli ktoś chce pedały z pomiarem mocy, to Favero Assioma Duo albo Uno. Mamy też jeszcze Garminy. Mamy tego od cholery. Więc moim zdaniem, czy warto wydawać pieniądze na takie pedały? To zależy od Was tak naprawdę, ale moim zdaniem nie za bardzo warto wydawać pieniądze na pedały Looka. Warto sobie wybrać coś innego, coś co można sobie przeserwisować, wymienić sobie łożyska, żeby była taka możliwość, albo wymiany osi, bo one też się przecież zużywają. No, Francuzi z Looka się nie postarali, moim zdaniem. I to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i do następnego razu. Hej!